Szanowni Państwo, już niedługo spotkamy się w rodzinnym gronie przy świątecznym stole. Jest to chwila niezwykła dla nas wszystkich. Święta jednoczą ludzi. Ten czas pozwala nam zapomnieć o codziennych obowiązkach i oderwać się od problemów życia codziennego. W tym szczególnym okresie nie zapomnijmy o rodzinie i bliskich, doceniając obok siebie obecność drugiego człowieka.
W tym roku święta Bożego Narodzenia będą inne niż dotychczas pamiętamy. Z powodu epidemii koronawirusa nie spotkamy się w gronie najbliższej rodziny, tak jak w latach ubiegłych. Nie zapominajmy więc o możliwościach dwudziestego pierwszego wieku, dlatego połączmy się przez internet bądź telefonicznie i złóżmy życzenia najbliższym oraz podzielmy się z nimi ciepłymi słowami.
Najważniejszym przesłaniem świąt Bożego Narodzenia jest obdarowywanie ludzi ciepłem i dobrym słowem. Niech Gwiazda Betlejemska prowadzi nas do tych, którzy pragną serdeczności, by z nadzieją i optymizmem mogli patrzeć w przyszłość. Wigilia jest jedynym, niepowtarzalnym wieczorem. Niech uczucia, które w nas wzbudza, nigdy nie gasną w naszych sercach, czyniąc nas coraz lepszymi wobec innych. W każdej chwili, nie tylko od święta, bądźmy pomocni, gdy ktoś w pobliżu będzie potrzebował naszego wsparcia.
Niech magia i moc wigilijnego wieczoru przyniesie radość i spokój, a ciepło betlejemskiego żłóbka napełni siłą, nadzieją i wiarą na nadchodzący nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Wesołych świąt!